Uchwała przyjęcia zmiany Statutu Związku Gmin Śląska w Opolu. Tą uchwałą zajmowała się Komisja Prawno-Administracyjna. Bardzo bym prosił przewodniczącego komisji o przedstawienie stanowiska w przedmiotowej uchwale.
Komisja jednogłośnie pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Zatem przystępujemy do dyskusji. Kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tej sprawie? Nie widzę, zatem przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za pozytywnym zaopiniowaniem przedmiotowej uchwały? Proszę o podniesienie ręki i przyciśnięcie przycisku. Kto z Państwa jest przeciwny? Proszę o podniesienie ręki i przyciśnięcie przycisku. Kto z Państwa wstrzymał się od głosu? Proszę o podniesienie ręki i przyciśnięcie przycisku. Dziękuję bardzo. Za oddanych zostało 13 głosów, przeciw 0, wstrzymujących się 1, obecnie niegłosujący 8 osób, 8 radnych. Dziękuję. Uchwała została podjęta.